Cześć, witam na kanale infouprawa. To jest bardzo ważny filmik, jeżeli chodzi o uprawę pomidorów, ale też również o uprawę papryk i bakłażanów, ale w szczególności pomidorów. W ręku mam pomidora i to jest mój własny zbiór tegoroczny, no z pomidorków, które teraz widać choćby po lewej stronie. Tutaj mamy je zresztą bliżej. Ja z tymi pomidorkami nic nie robiłem, one się same zawiązały. To znaczy, no, jak podszedłem, to troszkę poruszałem, tak, ten i to jakoś teraz wygląda bardzo dobrze. Mamy mnóstwo zbiorów. Ale nie zawsze tak musi być. Szczególnie w uprawie pod osłonami, szczególnie w tym okresie. Też później latem jest bardzo ważny moment, ale ogólnie to w niektórych przypadkach, jeżeli nic nie zrobicie, to stracicie pierwsze grono. Może nie pierwsze grono w całości, ale w jakiejś części. To znaczy tak, tutaj jest grono pomidora. Jak widać jest pierwszy, tutaj też jest drugi. Mam już dwa pomidorki, które się wytworzyły. Ale czy dalej te pomidorki będą się tworzyć, to jest nie wiadomo. Ja tą moją szklarnię otwieram ją codziennie, więc no tutaj jakaś pszczółka wleci, trzmiel wleci i tych moich w cudzysłowie zapylarek tutaj mam dosyć sporo. Jednak nie zawsze tak musi być. Szczególnie przy takiej pogodzie, gdzie ja na przykład no, przez większość dnia tutaj tej szklarni mojej nie otworzyłem. Teraz otworzyłem tam jedną część. No ale tutaj dzisiaj żadnego owada raczej nie było. A pomidorki czekają na zapylenie i ten kwiatek będzie, aż w końcu no już tego kwiatka nie będzie. To tylko tak mówię, wiecie, w skrócie. No i nie wytworzy nam się pomidorek. A nam zależy na tym, żeby te pomidorki się tworzyły, żeby nie było tak, że wiecie, że tutaj tylko będą dwa, czy na przykład 3, 4, tylko żeby te grono tutaj było pełne. Żeby to było te 10 pomidorów, czy w przypadku innego pomidora, bo są różne odmiany, że na przykład u jednego jest 5 pomidorów na gronie, u innego jest 10 i tak dalej. Różnie to bywa, ale żeby te grono było właśnie wypełnione. Bo teraz jest niestety spore prawdopodobieństwo, że stracicie swoje pierwsze grono w całości lub właśnie w części, że nie będą te owoce się tworzyły. Tutaj pytanie, dlaczego tak będzie, no i jak wspomóc nasze pomidory, żeby jednak tych gron nie potraciły. Posłuchajcie. No i tutaj krótko zapraszam Was do zakupu moich produktów. Mam dwie różne książki o uprawie warzyw, jak również kalendarz warzywnika 2025 i smyczki. Teraz są dobre promocje. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. No i przechodzimy do tematu. Dlaczego te pomidorki teraz się nie będą zawiązywały? No ja tutaj mam pomidory w szklarni. Jest teraz obecnie na dworze zimno. Tutaj jest teraz mniejsze prawdopodobieństwo, że choćby jakiś właśnie owad wleci, więc odpada nam jedna pielęgnacja. Nie ma takiego przewiewu, no bo wiecie, przy zapyleniu można potrząsać krzakiem ten, no i to powinno się w miarę, to jest niezły sposób, takie zapylenie. Ale no teraz tego nie ma. Czy coś się tutaj, wiecie, rusza? No nie.
Bo jest zamknięty tył szklarni, przód tam jest ten otwarty, ale to nie jest, wiecie, wystarczające w tym momencie. A jak było ciepło, no to te pomidorki się troszeczkę ruszały pod wpływem wiatru, też no jakiś właśnie ten trzmiel i tak dalej wleciał. A teraz tego nie ma. Też zawsze należy mieć świadomość, że w uprawie pod osłonami, czyli tunel foliowy, szklarnia, zawsze jest trudniejsze zawiązywanie się owoców. Różnie to bywa właśnie z owadami i tak dalej, no jest trudniej. I warto te pomidorki wspomagać. Spójrzcie sobie, następny krzak, są następne pomidorki i tak bym mógł wskazać wszędzie, że tutaj się już te pierwsze pomidorki zaczynają tworzyć. No ale jak będzie cały czas zimno, no i ta szklarnia będzie w sporym stopniu zamknięta przez sporą część czasu, czy też no trzymacie te jeszcze rozsady, pomidory w domu, no to tam będzie ciężko z zapyleniem. Jakie są sposoby na zapylenie? No można potrząsać troszkę tym krzakiem, to też coś da. Można użyć szczoteczki elektrycznej, sporo osób to chwali, ja nie używałem, ale sporo osób właśnie takie rozwiązanie chwali, żeby nią tam smyrać. Można też użyć pędzelka i smyrać po każdym kwiatku. No ja jak wchodzę, no to po prostu czasami potrząsnę sobie tym krzakiem i jest dosyć dobrze. Natomiast też wspomagam moje grona borem. Bor i nie tylko bor, ale no w sporej części właśnie bor wspomaga zapylanie pomidora, zawiązywanie się owoców. No i u mnie było kiedyś tak, że kupowałem sobie borasol z apteki, mieszałem to z wodą i pryskałem po kwiatkach, tak 2-3 razy w tygodniu, do momentu zawiązania się owoców. No teraz kupuję sobie po prostu gotowy środek i tutaj oczywiście żadne polecenie, to reklama płatna nie jest. Nie mam współpracy z żadną firmą, ale mam dwa sprawdzone. To jest Betoxon, jak również Pylikol. I tutaj nie ma co się, wiecie, bać, że to jest jakiś chemiczny środek ochrony roślin, że to, nie wiem, na chorobę czy coś, to jest po prostu bor. Bor jest ważny w tym, żeby te pomidory się zawiązywały, żeby się tworzyły. I u mnie taki oprysk nastąpi pod wieczór, po prostu spryskam całe te kwiatki mocno, mocnym strumieniem wody, otwarte i tyle. Nie pryskam całego krzaka, pryskam tylko kwiatki. Oczywiście jak coś się trafi na liście, to się nic nie stanie. I pryskam do momentu zawiązania się owoców. Czyli wspomagam kwiatki borem. Piękne grona, piękne grona. No a tutaj nie wiem, czy to widać, ale piękne pomidorki dwa. No coś wspaniałego z tymi moimi pomidorkami. No muszę te pomidorki poprzestawiać, żeby już były w odpowiednim rozstawie, bo jak widać gęsto, bardzo gęsto. Ale cóż zrobić? No ale miejsca nie ma. No mam nadzieję, że jutro część rozsad przeniosę do tunelu foliowego i tutaj już będzie więcej miejsca i to będę mógł sobie układać i potem przywiązywać tutaj do góry szklarni. Więc albo ręczne pomaganie pomidorom w zawiązywaniu się owoców, poczesanie krzakiem, tym gronem ten, albo bardziej i, żeby to było to i to, też wspomaganie kwiatków borem. 2-3 razy w tygodniu. A tutaj mam rozsadę pomidora. Jeżeli chcemy zostawić grono, które jest tutaj, no to też warto je zapylić. W szczególności jak macie taką rozsadę właśnie w domu, czy też w szklarni tunelu foliowym. I u mnie to jest stała pielęgnacja pomidorów, zapylanie, ale szczególnie ważne jest to właśnie teraz, jak również to jest szczególnie ważne, gdy są upały.
Więc wspomagajcie swoje pomidory, czy to wielkoowocowe, czy to koktajlowe, no szczególnie te wielkoowocowe, ale koktajlowe też. To jest też dobry sposób zapylenie bakłażana, jak również papryki, bo różnie jest z zawiązywaniem się owoców, dużo osób narzeka. No ja, gdy mam uprawę bez osłon, no to zwykle nie zapylam. No ale jak tak macie z bakłażanem co roku, że słabo wam owocuje, słabo wam zawiązuje te bakłażanki, no to warto go wspomóc, szczególnie zapyleniem, bo potrząsanie, no to będzie słaby według mnie efekt, ale zapylenie właśnie ręczne będzie tu bardzo pomocne. No i jak papryka wam się słabo zawiązuje, no to wspomagajcie ją borem. No też inna sprawa, że ja polecam pierwszy kwiat na pierwszym rozwidleniu usunąć, czy pierwsze kwiaty, jak są też na pierwszym rozwidleniu, teraz macie tego fragment, po to, żeby krzak się lepiej rozrósł, no ale pozostałe kwiatki, no to już można zapylać.
Usuwanie pierwszych kwiatów. Jest to zabieg na tyle istotny, że znacząco wpływa na lepsze plony. Usuwanie kwiatka wpływa na zbiory, tak właśnie jest. Pokazywałem Wam już kiedyś właśnie taki efekt, gdy zostawiłem i zbiory były nieporównywalnie mniejsze. Polecam usunięcie kwiatka lub też kwiatków, często jest to jeden kwiatek, no w zależności, czasami jeden, czasami dwa i tak dalej, znajdujących się na pierwszym rozwidleniu. Jeśli tego nie zrobimy, to pierwszą papryczkę będziemy mieli wcześniej. Jednak aby zakwitnąć i owocować tak wcześnie, ta mała roślina zużyje sporo energii, przez co jej wzrost zostanie troszeczkę zahamowany. Owszem, no krzak dalej sobie będzie rosnął, no ale gdy usuniemy kwiat, no to wzrost będzie znacznie szybszy. Papryka trochę później zaplonuje, ale te plony z reguły są zdecydowanie lepsze. Polecam więc usunąć kwiat lub kwiaty znajdujące się na pierwszym rozwidleniu. I dotyczy to szczególnie papryki słodkiej, ale ja też obrywam tak w przypadku papryki ostrej.
Więc u mnie wieczorem, jak już nie będzie tego słońca, no to będzie zapylenie za pomocą boru. Wspomogę te kwiatki w zawiązywaniu się owoców takim obfitym opryskiem po tych właśnie gronach, po tych kwiatkach. No i takie wspomaganie tym borem to u mnie będzie 2-3 razy w tygodniu. Dziękuję Wam za uwagę, to jest bardzo poważny zabieg, czy to zapylenie właśnie ręczne, czy też za pomocą właśnie oprysku. Bardzo ważne, nie lekceważcie tego, bo możecie stracić pierwsze pomidorki. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.